Szkoła branżowa I stopnia przygotowuje uczniów do wykonywania określonych zadań zawodowych. Nauka w charakterze młodocianego pracownika realizowana jest w klasach wielozawodowych. Przedmioty ogólnokształcące są nauczane w szkole w salach wyposażonych w najnowsze środki dydaktyczne. Przedmioty zawodowe teoretyczne są nauczane podczas miesięcznych turnusów. Praktyczna nauka zawodu jest realizowana u pracodawcy na podstawie umowy o pracę. Praktyczna nauka zawodu w zawodach mechanik pojazdów samochodowych oraz operator obrabiarek skrawających może być realizowana w warsztatach szkolnych na podstawie umowy o pracę.